Siema, właśnie jestem po nagrywkach z Danim i chciałem podziękować. Actually, I should say it in English so that you understand. Thank you, Danny, and all my American friends who decided to join the episode. We will air it on Sunday. And yeah, thank you so much. You guys were so nice. Ciekawostka, wszyscy Amerykanie się spóźnili. <laughs> Ale wybaczam.
Jeden dzień ja ma też może.
Też któregoś dnia Dani będzie miał. Very good.
Miło mi poznać, pan.
<laughs> Miło poznać. Miło pana poznać też.
Fajny weekend jezioro, ale teraz ma dużo grzyż, robaki grzyż, ale to wiało tego warte.
Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Słońce rozpala nagie ciała. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi. Jem słodkie, słodkie winogrona. Ty śpisz w moich, moich ramionach. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi. Cykady na Cykladach. Cykady na Cykladach. W nocy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra. Przez bardzo, bardzo krótką chwilę dokoła widzę rój motyli. Stopy mam takie gorące, gorące w ustach słońce. Jem słodkie, słodkie winogrona. Ty śpisz w moich, moich ramionach. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi. Cykady na Cykladach. Cykady na Cykladach.
Schabowa.
W nocy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra.
Bardzo szybko moment działowo i unpakować i <laughs> jeszcze raz pakować. I teraz idziemy do Warszawy i oglądać piłki nożną Polska graj Holandia może? Nie.
Cykady na Cykladach. Cykady na Cykladach.
W nocy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra. Cyklady na cykladach, cyklady na cykladach. W nocy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra.
Okej, teraz Warszawa, dużo trafik, ale ja ma fajna godzina ziemka prowadzi do Warszawa i teraz i moja żona bardzo stresować, a Polska gra teraz, Polska Eurocup i nie oglądasz może i Warszawa ulica ma dużo trafik i stresować, ale ma inny ród i Dani prowadzi bardzo piękna i <laughs> Robert Lewandowski, a Polska lepiej pan nie gra, jest zepsuta, nie boli. Nie zepsuta, ale boli i radio mówi jak młoda pan teraz. Moda, więcej młoda pan gra dzisiaj i nie wiem, może wygrałem. Ja lubię piłkę nożną, a ja lubię więcej NFL, American Football, ale ja lubię też piłkę nożną i ja bardzo kocham Polskę oczywiście, białe i czerwone, mam moje koszulka teraz i może Polska wygrałem. Okej, match start. Szybko, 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 Danek. Szybko, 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 Polska, Polska.
Stała pod ścianą, sącząc kakao. Kapela cięła walca na sześć. Spytałem skromnie,
Polska gola, Polska gola, 1-0 Polska. Uhuhuhu. Brawo!
powiedz, dlaczego też jesteś smutny? On na to mi, na co komu?
Dziś wczorajsza miłość, na co?
Nie wygrałem dzisiaj, ale następny raz.
Kiedy czujesz, że uleciał gaz. Chciałem być sobą za wielką wodą.
Dzisiaj jest Dzień Tata Ameryka. Przepraszam, pociąg. <laughs> Dzisiaj jest Dzień Tata Ameryka i mój tata jest najlepszy. Mój tata jest bardzo fajny chłopiec i białeś Polska dwa raz. Jeden raz moje wesele i jeden raz, jeden rok przed, jeden rok temu. I ja kocham mój tata i mój tata bardzo fajny ludzi i mój tata pracę jest prowadzi autobusem Ameryka, ale teraz emeryturze i emeryturze teraz przyszedł książka. Przyszedł książka i przyszedł jeden książka assisted living i teraz przyszedł druga książka. I bardzo inteligentnie i sympatycznie i śpiewać bardzo dobrze i bardzo fajnie mówi historię i wszystko bardzo dobrze. Kocham cię, tata. Happy Father's Day to my dad. I love you, Dad. You're so wonderful, and I'm so thankful to have you in my life. And thank you for always <laughs> watching these vlogs, even though they're now in Polish. I mój tata jest mój ulubiony fan vlog. Wszystko moment mój tata oglądać mój vlog, ale teraz ja mówię po polsku i mój tata nie mówi po polsku. I teraz mój tata nie rozumie, ale wszystko oglądasz. <laughs> Dziękuję, tata.
Na czekoladę poczułem chęć. Była namiętna, bardzo nieletnia.
Idź do Jakob Schneiderman, pan jest influencer Polska i więcej, jest fajny chłopiec i ja rozmawiać, pan lubi rozmawiać Amerykaninem jak ja i nie mówi dużo po polsku. I teraz ja nie mówię dużo po polsku, ale zaraz 2 miesiąc mówi więcej po polsku. <laughs> Jakob mówi, proszę idź do mojego domu i ma rozmawiać i robi video YouTube'a i pan ma dużo YouTube'a subscribers i bardzo fun. So ja idziemy, teraz pada też Ursus, Warszawa. On nie dobrze, Polska. Piłki nożną nie wygrałem, ale nie ma problemu.
Ja bardzo kocham sport, ale nie wygrałem i jestem niesmutno. Ja myślę, polska drużyna bardzo dobra teraz. Ma bardzo młody pan i bardzo dobrze pan gra. I później może wygrałem. Ma więcej mecz. Okej, do widzenia.
I dobrze znała refrenu sens. Na co komu dziś wczorajsza miłość? Na co komu dziś wczorajszy sen?
Jestem bardzo podekscytowany rozmawiać Jakub Schneiderman i pamiętasz, jestem nauczycielem. Nie jestem dużo youtuber <laughs> teraz, <laughs> ale później może, nie wiem, jestem tylko nauczycielem, o mój Boże pan. Tylko nauczycielem i dobrze, mam nowa experience.
Po co dalej pić to samo piwo, kiedy czujesz, że uleciał gaz?
Dzień dobry, Jakub! Proszę, mówić po polsku.
Cześć, jestem Kuba z Ogarnij Swój English i możliwe, że mnie widzieliście już nieraz.
Fajny youtuber i pan gotuje ja oscypki, moje ulubione oscypki.
Bardzo lubi Dani. <laughs> No, nagrywaliśmy odcinek na YouTube'a i zobaczymy, coś będzie.
Smacznego!
Możecie zobaczyć na naszym kanale, na moim kanale.
Nie rozumiem, ale tak. Proszę, słuchać.
Spotkałem narzeczoną.
Jakub, fajny chłopiec, kupić ja Uber i ja idziemy do mojej brat dom. I fajny dzień, fajne video robisz.
Taką ze szkolnych lat.
Pan mówi może jeden tygodnia i ma nowe video. Pan ma nowe video i Dani jest video. <laughs> I mówi, może więcej ludzi oglądać mój kanał. Teraz ma fajne YouTube video jak Jakub. Nie wiem. Ok, idziemy do mojej brat dom teraz i rozmawiać moje dzieci i robi moje video.
Happy Father's Day.
Próbowaliśmy mocno.
A ja będę się śmiać.
Taniec naszych ciał rozgrzała jakaś iskra.
Like my favorite glass. Thanks, honey bunny. Oh, two of them. No okej, dzisiaj jest tata dzień Ameryka i jestem bardzo fajny tata i teraz jest bardzo późnie noc, 9:30 i ja idziemy do sklepu, a niedzielę, starsze noc i później noc i ja idziemy do sklepu i kupić mojej córka mleko z serialem Mleko. I niedziela Polska sklep zamknie, ale ja idziemy do stacji i stacji ma Biedronka, otwórz, mój brat mówisz. Jak 5 minut chodzić teraz. Sklep Biedronka.
Spółki Kolei Mazowieckiej ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji
I dużo ludzi stacja teraz. No przepraszam. Jak wszystko dzień, tam dzień, tam dzień, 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 teraz dzień. <laughs> Jak wszystko dzień, teraz dzień jest bardzo fajny. Ja jestem zdrowa teraz. Jestem młoda teraz. Ja mam 44 lat, 44, 44, ale jestem młoda. I moje dzieci jest młoda i wszystko jest bardzo fajne.
Na co komu dziś wczorajsza miłość? Na co komu dziś wczorajszy sen?
Jutro ma 6 godzin prowadzi do góry. South, nie wiem, nie północ, ale south. I ma dużo droga prowadzi, ja kocha prowadzi, ale może góra dom, może nie ma internet. I ja lubię YouTube'a wszystko dzień, moje vlog, ale może moje dom nie ma internet i nie upload jutro, nie wiem. Nie upload, ja upload później, koniec wakacji góry i ty oglądasz więcej później. <laughs> Przepraszam, ja mówię przepraszam, może nie upload jutro.
Ale jeszcze raz kocham cię, tata. Dzień tata Ameryka. I love you, Dad. Happy Father's Day. And your son lives a very good life. <laughs> A blessed life. I wouldn't trade my life with anyone ever, which is an amazing place to be. All right. Kocham cię, Polska, i dobranoc.
Po co dalej pić to samo piwo, kiedy czuję, że uleciał gaz? Na co komu dziś? Na co komu dziś?